Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity.
Cześć wszystkim żużlowym świrom. Chciałbym Was zaprosić na omówienie meczy zaległych czwartej kolejki w Krośnie i Ostrowie Wielkopolskim, a jest o czym mówić. Na samym początku zachęcam do zostawienia kciukersa, jak i suba, jeśli tego nie zrobiłeś. Z góry wielkie dzięki. Pierwsze na tapet wjeżdża spotkanie w Krośnie, gdzie Wataha ostatecznie rozgryzła Skorpiony pięćdziesiąt pięć trzydzieści pięć. Na pierwszy rzut oka widać dominację jednej drużyny, ale sam mecz nie do końca taki był. Przynajmniej w pierwszej połowie meczu, gdzie Skorpiony głównie za sprawą Douglasa i przebudzonego Nielsena dzielnie dotrzymywali kroku gospodarzom. Na dodatek coś Łoktajew zaczął łapać. Milik Berger oraz spółka wprawdzie prowadzili mecz, ale kibice żądali czegoś więcej. I po ósmym biegu Wataha pokazała kły, wygrywając pięć z siedmiu biegów, w tym trzykrotnie podwójnie. Jest to czwarte zwycięstwo z rzędu i Wilki wspólnie z Rekinami dzierżą miano niepokonanych w tym sezonie. Jak widać, głód Wilków na Ekstraligę cały czas pozostał. Drużyna Ireneusza Kwiecińskiego pojechała jak drużyna. Oprócz Krakowiaka każdy z zawodników dorzucił niemałą cegiełkę do rezultatu. Szczególnie mogę pochwalić Seiferta Salka oraz Wojdyło, dla których był to najlepszy mecz w tym sezonie. Dla samego Patryka powinien to być motywujący kop po bardzo słabym początku sezonu. Z kolei goście nie mają się czego wstydzić. Walczyli dzielnie, ale różnica klas na sam koniec zrobiła swoje. Kolejny świetny występ na koncie Douglasa, który na tą chwilę jest bezapelacyjnie najlepszym zawodnikiem w talii Kannenberga. Ambicje pokazał Nielsen, który choć stracił skuteczność w drugiej fazie meczu, to jest lepszym wyborem niż Jepsen Jensen. Widoczny dołek jest za to u Łoktajewa. Nie przypomina on na razie skutecznością zawodnika z minionego sezonu. M V P meczu Wacław Milik. Teraz czas na spotkanie w Ostrowie Wielkopolskim, które wspomagane przez blask Jupiterów było piękną sztuką, a głównymi aktorami byli żużlowcy Ostrowi oraz Stali Rzeszów. Od samego początku zawodnicy toczyli między sobą piękne pojedynki. Nie brakowało również upadków, szczególnie po stronie gospodarzy. Widząc to, żurawie zwietrzyły krew. Na dodatek gospodarze jechali bez Musielaka, za którego było stosowane zastępstwo zawodnika. Od biegu numer sześć aż do nominowanych ekipa Stali jak nie prowadziła, to remisowała. Przed biegami nominowanymi na tablicy było trzydzieści osiem do czterdziestu dla drużyny rzeszowskiej. I tak naprawdę każde możliwe rozwiązanie było dostępne. I wtedy ostro po swoje pojechali gospodarze. Najpierw doprowadzając do remisu, żeby w biegu numer piętnaście zadać podwójny cios w Żurawie, zwyciężając w meczu czterdzieści siedem do czterdziestu trzech. Bez dwóch zdań nie byłoby to możliwe bez Czugunowa, który był piekielnie zdeterminowany w tym meczu, czego skutkiem było szesnaście punktów. Wow, ciut więcej spodziewałem się po holderze. Jedna trójka na sześć biegów to zdecydowanie za mało na jak tej klasy zawodnika. Całe szczęście, że Jakobsen miał swój dobry dzień. W ekipie Piskorza chciałbym pochwalić Rafalskiego, który przywiózł osiem punktów, dwukrotnie wygrywając bieg. A kto wie, jakby było ostatecznie, gdyby menadżer mocniej mu zaufał, dając mu szansę za zawodników U dwadzieścia cztery. Punkty również po świetnym początku zaczął gubić Torsel. Końcówkę spotkania również mógł mieć lepszą Pedersen. Podsumowując to wszystko, drużyna rzeszowska pokazała moc na bardzo trudnym terenie i moim zdaniem zrehabilitowała się za ostatnio domową porażkę. A z kolei Ostrowianie udowodnili, że jadąc w osłabieniu są w stanie wygrać mecz. M V P meczu Gleb Czugunow. I szybko przejdźmy do tabeli typów. Tutaj w każdym z tych dwóch meczy szliśmy w dobrą stronę, ale tylko Wojtek trafił dokładny wynik w meczu w Krośnie. Tak więc Wojtek tutaj zgarnął trzy punkciki, my wszyscy po punkcie w tym meczu, no i oczywiście wszyscy po punkciku za mecz w Ostrowie. Jeżeli chodzi o generalkę, no to ja na prowadzeniu z piętnastoma punktami, po czternaście zbliżył się do mnie Wojtek i Rafał, Mateusz trzynaście punktów, Krzysiu dwanaście i Piotr jedenaście. A co tam słychać w tabeli ligowej? Tutaj na prowadzeniu można powiedzieć dwie ekipy. Wilki Krosno, cztery mecze, cztery zwycięstwa, podobnie jak R O F Rybnik. Po osiem punktów mają, także sobie spokojnie prowadzą. Na trzecim miejscu Polonia Bydgoszcz, trzy zwycięstwa, jeden remis, sześć punktów. Dalej mamy Ostrowie, dwa zwycięstwa, dwie porażki, cztery punkty. Dalej jest P S Ż Poznań, jedno zwycięstwo, jeden remis, dwie porażki i trzy punkciki. Stal Rzeszów, jedno zwycięstwo, trzy porażki, mają dwa punkty. Na siódmym miejscu Wybrzeże Gdańsk, jeden remis i trzy porażki, więc jest jeden punkt. Czerwoną latarnią Orzeł Łódź, cztery mecze, cztery porażki, zero punktów. A jak wygląda top dziesięć najskuteczniejszych zawodników drugiej Speedway Ekstraligi? Na prowadzeniu Brady Kurtz, średnia dwa sześćset. Na drugim miejscu Wacław Milik, dwa trzysta sześćdziesiąt osiem. Trzeci jest Krzysiu Buczkowski, dwa trzysta trzydzieści trzy. Na czwartym Dimitri Berger, dwa trzysta. Na piątym Gleb Czugunow, dwa dwieście sześćdziesiąt siedem. Na szóstym Ryan Douglas, dwa dwieście trzydzieści osiem. Na siódmym Kai Huckenbeck, dwa dwieście dwadzieścia dwa. Na ósmym Jakob Torsel dwa sto pięćdziesiąt, na dziewiątym Rohan Tungate dwa sto pięćdziesiąt i na dziesiątym miejscu mamy Nikiego Pedersena dwa sto czterdzieści trzy. Nie mogło zabraknąć drugiej Eliga Manager, z Matim mamy miejsce pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt pierwsze, w tej kolejce czterdzieści trzy punkty, bo jak wiecie, mecz w Gdańsku zakończył się po ośmiu biegach, więc zawodnicy sobie nie pojeździli. A przy okazji już od nowej kolejki czekają zmiany nas tutaj w składzie, więc mam nadzieję, że wy również nie zapomnicie o transferach. A co słychać w grupie drugiej Ligi Manager? Zakręceni w lewo jeden?
Na prowadzeniu Poldek Luton dwieście czterdzieści osiem punktów, na drugim miejscu Unia Tarnów dwa tysiące dwanaście dwieście czterdzieści sześć punktów, a na trzecim miejscu Henkas dwieście czterdzieści dwa punktami. Tylko Star to Piotruś na szóstym miejscu, a my z Matim na czternastym. W ten sposób dojechaliśmy do końca. Mam nadzieję, że kolejny odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście łapka w górę, subik też również mile widziany. Ja już się z Wami żegnam. To tyle ode mnie. Pozdrawiam i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.